Najlepsza strona do wymiany skinów to oczywiście PirateSwap. Jeśli masz stare, niepotrzebne skiny, wbijaj i używaj kodu BARTOLO. On ci da 35% przy doładowaniu. Jeśli chciałbyś sobie dopłacić do nowych skinów, noże, karabiny, snajperki, pistolety, wszystko w zasięgu ręki. Potrzebujesz tego, jeśli masz nadmiar skinów w ekwipunku. Pamiętaj, kod BARTOLO wiecznie oddaje. Tutaj daje ci 35% do balansu. Możesz mieć nowy nóż, karabin lub cokolwiek zechcesz. Link w opisie. Halo, halo, cześć, ja jestem Bartolo, czyli twój ulubiony hazardzista. Oczywiście znajdujemy się podczas serii Od zera do milionera, na której dążymy do zebrania miliona złotych, by mógł sobie kupić BMW M5 i mieszkanie lub dom. Oczywiście, drogi widzu, następnie, jeśli masz 18 lat, możesz tylko oglądać, ale jeśli ukończyłeś 18 lat, kod BARTOLO, który daje ci 10% przy doładowaniu, 2,10 na start, codzienna, darmowa skrzyneczka. Więc tak, to co chat GPT nam doradził, to sobie troszkę wypłaciłem, ale jeszcze najważniejsze, subskrypcja, czerwony guzik tam na dole, łapka w górę, komentarz, wbijaj na Discorda i oczywiście moje social media. Przypominam o konkursie i giveawayach. Uczestników w konkursie jest na ten moment raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. No i giveawaye, które cały czas są tutaj dla Was dostępne. Więc tak, dołączamy od razu na wstępie z bomby do Bednara. Do Bednara Bednar nam dobrze da. Kurwa, underdog. Underdoga i tak mam najmniej. S. O kurwa, chyba już nie. Emily nas wyruchała. Wyruchała. I chyba po... Oj, no, no, o, tak mi rób, tak mi do... Serio, Max za 85 zł? Noż ty kurwo jebana. No i co ja mam ci powiedzieć, kurwa? Dałaś dupy. Zróbmy to samo, ale za 500. Pyk. No. Niech bindzie 517. Na underdogu na 4 graczy. W ogóle zgubiłem portfel. Noż kurwa nie wiem, gdzie on jest. Przeszukałem całą chatę, oba samochody i kurwa nie ma. Tam chuj z hajsem, bo kurwa ja w portfelu mało, mało zawsze trzymam. Ale kurwa dokumenty. Przecież dokumenty, kurwa rzecz święta. 5 dych, ile to kosztuje? 21, no dobra, dobra, dobra. Więc kurwa, gdzie jest mój portfel? Do chuja pana. 20 zł różnicy. Więc jeszcze chwila. Oj, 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 ten dobrze trafił. Ale ten kurwa nie.
No nie, nie, nie. Daj mu dużo, daj mu dużo. No, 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 no. Co to kurwa jest? Ty kurwo jebana, nie na żarta. 5 dych, a to ile? 34, a to 43, to chuj w dupę. Bęk, kod Bartolo. Aha. To jeszcze ty. Kurwa. Twoja zajebana mać. No nie, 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 dla policji, nie. 53, T, P, T, T. No dobra, tylko czemu nie temu? Jest jeszcze szansa, drogi widzu, jest jeszcze szansa na upierdolenie szympansa. Pod warunkiem, że o, za mało. No kurwa. Nie, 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 nie. O, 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 o. Bęk, kod Bartolo w ostatniej skrzynce. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. No, Esunia. I cyk. Solo, solo. Bambiri, bam, bam, bam. Bo to moja, moja. Szoja, szoja tam było, sorry. Okej, okej. Ale chujna. No i tutaj musisz kurwa grubo lecieć. Tutaj musisz grubo, bo się nie zwraca nawet. Aha. Plecy jak chuj. Siema zielu. Ja jestem Bartolo. Jak wracam do domciu, robię te białe rękawiczki, masz się świecić jak w domciu. Mhm. Okej, dołączam do bitwy, ja mogę dodać bota. Okej. Tego, że się nie spodziewał. I to jest underdog, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Mamy dużo, yeah. Odkleja mi się. He, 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 he. No i co? Gówno. Przyszło mi dużo gratów do BM-ki. Aczkolwiek... No kurwa... Inaczej sobie je wyobrażałem. A. Jeszcze taśmę dwustronną trzeba. Ui. I co my tutaj zrobić? Przegrywamy, przegrywamy. To nie jest jakaś kurwa taka gruba bitewka, nie? Właśnie, to jest 3 złote różnica, a to kurwa takie no... Aha, okej. Ja już nic nie mówię, 7 zł różnicy. A, w ogóle mam najwięcej teraz, zajebiście. 3 złote, 5 zł, 2 złote. I.
3, 2. I przegrywam o. O. Nie ma jakiegoś tam dużego takiego. Kurwa, Sherman 420, no kurwa. Robimy to. Robimy to w F. N, T, P, C, No kurwa nie. Mało, ale na 3200 Ciech. Utwórz. Na buście. Czyli musimy mieć ile? 3600, 3700, 80? Nie wiem. I Samu lubi, i Emily lubi. Chujnia. Wielka chujnia. I... Co to kurwa? Ale to i tak chujnia. Dawaj. Mister Eko. Iku. Okej. O kurwa. Kod Bartolo. Nie. Jeszcze nie. On 5 zł, ja ile? 11. I teraz co? I teraz kod Bartolo. O kurwa, to chyba było drogie. No, 40 PLN. PLN. A, drogie to? Ho! A nie, to remis jest. Śmiesznie. Ja, wiecie co? No solo dołączymy ponownie. Ona kurwa lubi dawać. I chyba mi dała za dużo. Zdecydowanie. I chuj w dupę. To teraz zróbmy tak. A nie mam już pieniądzów. A to jest na jedną... Ale chcę zobaczyć, chcę zobaczyć. Na underdogu na jedną skrzynkę. Czy ktoś trafi? Nikt nie trafił. O, jak mi przykro, ale prawie Emily. Zróbmy w takim razie... Mamy troszkę punktów. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Case Battle. I weźmy te nowe. Tak, te nowe, te nowe. Czyli dobro i zło na zmianę. Takie znaj. Kurwa, no takie drogie są, okej. Już na 3, 2, 3. Underdog, under, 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 underdog, underdog, under, under, underdog, underdog. Wygrywamy to. Patrzcie, łatwiutko. Łatwiutko.
A, telefon miałem podłączyć. Dzięki, że mi przypomnieliście, nie? Normalnie, o kurwa, to miał być underdog, a ja mam... A ten też ma dużo, ale... Temu i temu dużo. Temu bardzo dużo i temu bardzo dużo. Nemi, ja już mam... No dobra, to jeszcze jest to. Daj im, daj im. Bęk, bęk, kod Bartolo? Nie, za słabo, za słabo, za słabo. Wciąż kurwa za słabo. I chuj. O, drogie to będzie. Nie ma tragation, ale... Daj mu i mu. Czy to jest drogie to? Kurwa. Kurwa! No dobra. I co ja mam? Dołączmy sobie tutaj. O. 79, 38, drugi widzu. Kod Bartolo. To jest underdog, a ja mam nie najwięcej, ale nie najmniej. Adrian na prowadzeniu. Okej, Kaja wyfendala. Jeszcze trzeba się Adriana pozbyć. To jest kurwa 20 groszy. Zamknę tą pizdę po prostu, nie? Tak będzie lepiej. No. I co? 34 zł, T, P, T, P, paty puti, PT mapa. Koło chuja mi to lata. Ostatnia bitwa i kończymy. Kończymy. Więc drogi widzu, przypominam, subskrypcja, dzwoneczek, łapeczka w górę. Wbijaj na Discorda. Bierz udział w rozdaniach i w konkursie. I widzimy się w następnym odcinku. Wygrałem. Bye.